Siema, ja już nad wodą, sprzęt przygotowany. Zaraz działamy. Zaraz łowimy. To czekaj, poczekaj już.
Ja mam. Tego człowieka nie wiem. A dam radę łowić?
Tym razem kolejna miejscówka. Teraz zmieniłem na białego ten brokat. Na razie cisza. Wędeczka nawet spoko. Ale śmieci jest sporo. Sporo śmieci. Dzisiaj dużo kąpiących się, pływających na kajakach, na rowerkach wodnych, opalających się. Takie warunki na łowienie dzisiaj niezbyt, jak to w taki upał. Lepiej albo bardzo w czas przyjechać, albo pod wieczór. O, złapaliśmy krzaki. Jakąś moczarkę. Nowa miejscówka.
No ładnie pracuje. On schodzi chyba do wody. Teraz idę zobaczyć tutaj, na taką miejscówkę. Tu nawet jakieś krzesło jest. Ale syfu, brudu to jest dramat. Dramat. Jaki syf tu jest wszędzie. Zobaczymy tutaj w tej zatoczce, gdzie tu właśnie kiedyś łowiłem. Okonie, szczupaki. A teraz znowu nie widać nic, żeby w ogóle coś płynęło. Żadnego okonia jeszcze nie widziałem. Czy to wszystko wyłowili, czy to co to się z tym stało, z tymi rybami? To kompletnie nic. 30 rzutów taką blaszką złotą. Też nic. Zero. Kompletnie nic. Kompletnie nic.
Ale samolot blisko.
Kolejna nowa miejscówka. Znowu łowię na to. Miejscóweczka fajna. Zobaczymy. Na razie dwa rzuty oddałem i nic. Za chwilę pójdę tam bardziej w te krzaki tam.
W ogóle nie widziałem nawet ani jednej rybki. Nic kompletnie. W ogóle nie widziałem żadnej ryby. Zawsze przynajmniej jakieś okonie dopływały do brzegu za blaszką czy coś. Kompletnie nic. Pójdę za chwilę jeszcze w te krzaki, zobaczę, może tam coś będzie. Kolejna miejscóweczka nowa, chyba już szósta. Przy brzegu tak to wygląda. Na razie 4 rzuty oddane i nic. Leci, patrz. Leci na górę żar. Także ja na dzisiaj kończę łowienie. Niestety straszna porażka. Dzisiaj odwiedziłem moje stare miejscówki. Kompletnie nie widać ryby. Kompletnie w wodzie nie widać ryby. A co dopiero, żeby jakieś brania były. Nic kompletnie. Spotkałem dwóch wędkarzy ze spinningiem. Też stwierdzili, że zero kontaktu z rybą. Także nie wiem, jak to będzie. Także w przyszłym roku chyba już nie będę opłacać w ogóle PZW. Jeszcze się wybiorę w tym roku kilka razy, ale ogólnie lipa. Także... A woda wygląda ładnie, ale tylko wygląda. Także dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Mam nadzieję, że z rybą. Trzymajcie się, cześć.